Nie pamiętam, co się stało. Mianowano cię prezeską Medusy. I co z tego? Twój ojciec zwołał zebranie. Medusa nigdy nie kojarzyła się gorzej niż teraz. Wspomnienia wrócą powoli. Detektyw Danger Carmelo. Są mocne dowody, że to nie wypadek. Sprawca to najczęściej ktoś z bliskiego otoczenia. Tęsknilibyście za mną? No jasne, Barbie. Nie wiem, co myśleć. Ani czy to wspomnienia, czy coś sobie ubzdurała. Wierzy pan, że straciła pamięć? Z dnia na dzień stałaby się kimś innym? Sprawy się komplikują. Zleceniodawca może spróbować znowu. Nie wiem, co boli bardziej. To, jakich mam podłych krewnych, czy fakt, że jestem jak oni. Zawsze robiła pani, co należy. Ale jakim kosztem?